Yo, siemaneczko, z tej strony Exter. Dzisiaj gramy sobie w Outlasta, trzeci odcinek. Yy, no, przerwałem w takim momencie, no trochę, no na napiętym. Powracamy do Outlasta i zobaczymy, co się będzie dalej działo. Dzisiaj nie będę podbijał łapek, standardowo zostawię przy sześciu. Żeby nie było, no. Okej, respimy się. Jesteśmy. Okej. Kamerę mamy? Mamy. Dobra, lecimy na trzeci.
Come closer.
Co tu się dzieje?
I'm not a patient. I'm an executive, just like him. Like Trager. He got the treatment. He's still alive. So the Wernicke's nightmares. He worked too well. They couldn't control it. And you can't control it. Nobody, nobody, nobody! He'll find you. He'll kill you. He's coming now. Trigger! Trigger!
O kurde. Jakiś kej muszę mieć. Kurczę. Dobra, uciekamy. Jakiś klucz do windy. Dobra, mamy save'a. Jest dobrze. Okej, no to lecimy, lecimy. W poszukiwaniu. Tu mamy zamknięte. W sumie to gościu is coming now. Ja się odwracam, no. O kurde. Przepraszam. Proszę się przesunąć. Jezu, co tu się dzieje? Co to jest? O kurczę. Nie ma go. Dobra, uciekaj, uciekaj.
Uspokoiło się. Idziemy dalej. Znaczy tutaj... Zaraz. Tutaj... Tutaj chyba byliśmy. Czy nie? Nie. To jeszcze nas nie było. Mamy notatki. Dokumenty, czy jak ktoś tam woli. Okej. Oczywiście standardowo ciemno jak... Nie powiem gdzie. Krzyż, czyli tutaj chyba był kościół. Kamery nie działają. Z tego co widzę. Okej, musimy na pewno iść tu. To jest pewne. Znowu słyszymy. O, mamy klucz. Mamy klucz. Uj, uj. Mamy też kolegę na plecach. Zamkniemy. Którędy ja przyszedłem? Nie wiem. Hmm. Czy on stoi tutaj za drzwiami? Dobra, otwórzmy. Jest tutaj czysto. Tutaj też. U. Jest. Zauważył mnie. Lecimy. Dobra, chyba wiem gdzie iść. Albo i nie. Ale on coś... Jakoś dziwnie to jest zrobione. Bo on coś tak mnie szybko gubi. Nienaturalnie. Zaraz, zaraz. Co to jest tu? Otwieramy. Czysto. Chyba gdzieś tam. Okej. Lecimy tu. Cały czas tutaj krąży kolega. O, mamy nawet strzałkę. Windy. Jest winda. Okej, lecimy.
I'm not giving up on you!
O kurczę. Nie. Naprawdę? Co się stało? Zabiliśmy... What? Jak to się stało? Zaraz. <laughs> Jak ja mam stąd wyjść, kumplu, teraz mi powiedz. Że zablokował windę perfidnie. Hmm. Mm. Aha. Okej. Dzień dobry. Okej. Mamy zapis. To dobre. Jednego mamy na minusie. Tutaj do piwnicy mi się schodziło. Został nam jeszcze gruby. I... Okej. Idziemy na górę. Albo na dół. Okej, zejdźmy na dół. Dobra. Znowu telefon odłożony. No, co tu się dzieje? Ja nie wiem. Baterii nie ma nigdzie. Teamwork. Uuu. Okej, jesteśmy znowu w jakimś dziwnym pomieszczeniu. Mamy safe, czyli coś się chyba będzie tu działo. Muzyka tajemnicza.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
No, z tym gościem. Ryja ma krzywego.
Meet me outside.
Rar.
We're close now.
Jasna salony. <laughs> O, aparat nowy. Dobra, wszystko sprawdźmy. Czysto. Czysto. To w ogóle jakoś mgliście jest albo... Nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Dobra, lecimy teraz tędy. Look at this. Jakieś dziwne pomieszczenia. Mamy pełno szafek. Wszędzie się możemy kryć. O, mamy dokument. Okej.
Znaleźliśmy jakiś dokumencik. Tutaj mamy wyjście. Dalej. Okej. Najgorsze jest to, że tutaj właśnie cały czas się zmienia albo na ciemno, albo na jasno. Oj, oj, oj. Co tu się stanęło? Wszystko się pali.
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us.
So much pompa!
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
Się ogolił na połowę. Chyba.
Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
Okej. Coś mi tutaj śmierdzi. Aha, mam pod spodem przejść, okej. Okej. No, tutaj nie wejdę, nie ma opcji. Przeładuj to. Okej. Hmm. Jest, ale jasno. Okej, tutaj. Okej. Mamy lampę. Myślałem, że coś tam mamy zapis. Co tutaj? O. Aha, czyli musimy znaleźć, okej. Mm. Grube. Oj, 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 oj. Mm. Kurczę. No nie. Co jest? Jak ja mam tam pójść? Tam gruby jest. Kurczę. I tak, i tak źle widać w sumie. Dobra, idziemy. Co tam gruby? Zostanie w pinką. O luju. No dziękuję bardzo za takie coś. No. Stary!
Jest. Mhm. Stoi. Weź mnie zostaw, no. Idź stąd. Rar. Jakie zęby. On jest ślepy chyba. Dobra. Nie wiem, czy gruby reaguje na światło. Dobra, poszedł tu. Co my tutaj mamy? Aha, tutaj to musimy zrobić co? Yy. Okej. Czyli tutaj przejdziemy na samym końcu. Tutaj tam. Jest. Okej. Aha. Właśnie tam muszę pójść. Dobra. To my tutaj mamy. To jest ta kuchnia, o której była mowa. O, tu. Właśnie to mamy zrobić. Dobra. Tutaj co mamy? A, to jest taka obiegówka po bananie. Jakby nas gruby gonił. O, oj, oj, oj. O kurczę. O kurczę. Się wkopałem. Bateria. Nie. Oluju. Przeładuj baterię. Dobra. Jedno włączone, jeszcze jedno. Stoi tu. Tak.
What? <laughs> Co za typo? Nie wierzę w niego. Weź wyjdź. Jeszcze mamy jedno znaleźć takie coś. Takie samo miejsce. Dobra. Tutaj nie, tutaj nie wejdę. Nie wiem, tutaj to się cofnę. To jest bez sensu. A tu? Nie, tutaj to nie. Nie, tutaj też nie. Zaraz, zaraz. Um, tu nie. Dokumenty. Dziękuję. Nie, tutaj nic nie zrobię. A. Muszę tam iść. Gdzie ten gruby, no? Skurczybyk. Jeszcze jedno potrzebujemy włączyć. Tutaj w sumie. Ale tutaj nie wejdę. Hmm. Gdzie gruby? Woluju. Woluju. Teraz to było niezłe. <laughs> Biegoj. Bon. A, mogę. Okej. Paszubun. Areszu. Mm. Tutaj. O. Nice. Paszubun. Dobra. Jestem. What? Co on tu robi? Gościu. Hello.
Did you bring your ducky?
Mm. Mhm. Zaraz. O, dobra, jest tutaj. Okej. Dobra, mamy to. Co on robi? Bez jaj. O Jezu. Czy tam nie był gruby? Momento. Tak nie zrobię chyba. Nie. Chyba nie. Kurde. Wyjazd gruby ode mnie. Dalej. Kurwa. Co tu się stało? Co za czyszczenie? A, zgasiłem ogień. Okej. Teraz już wiem, o co chodzi. Tak, nie ma już ognia. Uratowałem im życie. Hmm. Momento. Tu. Hmm. Tu. I tu. Okej. Chuj. No. Okej. Hmm. To jakiś gościu sobie na stole leży. O, żebra. Biologia. Uno, dos, tres, cuatro. No dobra, lecimy dalej. Zamknięte. Tu. Zamknięte. O! Naprawdę? Potrzebuję klucza. O Jezu, gdzie ja ten klucz znajdę? Kolego.
Hmm. Dobra, wejść na chatę. Co my tutaj mamy? Baterię. No jest klucz. Okej. A na jego miejscu już bym stąd poszedł. Gdyby mnie chcieli tutaj pozabijać wszyscy. No ale ten jeszcze kozaczy. Dobra, otwieramy. Jesteśmy. Dzień dobry. Jest chyba tam gruby. Albo... Nie, to okno. Clear. Dobra, tutaj nic nie ma. O Jezu. W sumie... Co to było? To jest cmentarz? Co tu się dzieje? Hmm. Mogę wpaść? Zamknięte. Mam nadzieję, że dobrze wbiłem. Zaraz, zaraz tu. Mm. Mm, okej. Jest ciemno. Strasznie. Bo już końcówka Outlasta, bo w sumie jesteśmy już na dworze. Za murami psychiatryka.
Okej. Mamy save.
Have to get out.
Dobra, chyba to nie będzie koniec. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i zobaczymy, co będzie dalej. No bo to się tak szybko nie zakończy z tego, co myślałem. Jak zobaczyłem dwurun, to myślałem, że już będzie maybe koniec, a to jednak nie, no flash na rampę standardowo. Nie ma końca ta gra, także dzięki za obejrzenie trzeciego odcinka, standardowo sześć łapek kolejny. I na razie, siemaneczko.